My friends, może dzisiaj odda w końcu tego Brazylijczyka, Totsa. Please. Dajcie. Jest Tots? Brazylia? Kurde, nie. Nie, myślałem, że... Aj, szkoda. No dobra, są fodery, nie? Ahoj, tam za burtą. Dobra. Otwieramy na pirata. Ci, co wiedzą, to wiedzą. Ci, co nie wiedzą, zaraz zobaczą, co to znaczy otwieranie na pirata. Wjeżdża Roberto Baggio. Cyk. Pirat. Activation.
I came in like a wrecking ball.
Let's go. Let's go, nie patrzę. O, chyba jest tots! Dobra, czekaj. Wyłączam to. Dobra, pierwsza. Okej, Schulz. O nie. Ile osiem piątek? Trzy osiem piątki. I Davis. Chłopaki chcieli na pirata. Będzie na pirata. Wjeżdża kto? Nie kto inny jak Roberto Baggio. Moi drodzy, pirat Mleczula i jego kula. Boom, czuję energię. Pirat wjeżdża, let's go. Otwieramy. Dobra, nie patrzę, nie patrzę. Nie patrzę. Oby był ktoś gruby. Dobra, zamykamy to. I come on, man. Come on. Dobra, pierwsza karta. Jeden duplikat. Okej, Thiago duplikat. O nie, Ter Stegen. O nie. O nie, co to jest? Co to jest? Wirtz? Felix? Come on, man, to ciki. Okej, jest tots. Niemcy? Kto to? O nie, Undav.
To nie paczki, to piki. Wjeżdża czołguś dziki. Alright boys, let's go. Co my tu mamy? Okej, Kessie, Kessie pierwszy, spoko, spoko, spoko. Numer dwa. Okej, osiem pięć, no nie jest źle, nie? I trzeci. I to z osiem cztery. Okej. Malutki dab. Okej, kochani, jesteśmy na koncie Legusia. Leguś ma dla nas paczuszkę siedmiu piłkarzy z partii drugiej, dziewięćdziesiąt plus. Ja tu przewiduję, że będą trzy tocy, nie? I Kula mówi, że jeden z nich będzie dziewięć siedem. Oby się sprawdziło. Let's go. Come on, man. Jest tots? Polska, lewy! dziewięć siedem! A czekajcie, nie, nie ta strona. Polska górą. Uuu! Fodery, ale w ogóle tu jest Coutinho, stary, to dobrze. To ładnie. Mamy piki u Czołgusia. Skończył właśnie puchar. Liga włoska, my friends. I to są piki. Potem będą e, paczuszki. Także let's go. Życzymy mu jak najlepszych trafów. Ronaldo i tak dalej, i tak dalej. Czołguś, it's all yours. Okej. Na początek Casemiro. Okej. Courtois. Dobra, mamy jednego shapeshiftera. Cztery, cztery shapeshiftery i Adama Traore. Ładnie. Gratuluję, stary. Wiesz, kto to jest Adama? To jest przestruś pędzi wiatr. Gratuluję, więc bety na tak. Ktokolwiek stawiał, wygrywa. Ładnie. Okej, mam tu paczuszki jeszcze u niego. Sprawdźmy, co tu będzie ciekawego. Okej, to... Nie, to nie to, kurde. Kto to jest? A, to jest ten z Włoch. Simeone. Siemanko, Kamil. Okej, takie foderki sobie. Ale jak za darmo, to... To co, nie brać?
Alright, kolejna paczuszka. Jest Tots. Nie, Team of the Year. A, dziewięć siedem, moi drodzy. Jorginho. Nawet sypło. Nawet sypło. Alright. Okej. I zmiennokształtny. Plus Tots. Proszę, coś dobrego. O nie, Dempsey. Nie, to nie Dempsey, Reina. Okej, to lepiej niż Dempsey. Lepiej niż Dempsey. Oho, ho, ho. A co my tu mamy? Co my tu mamy? Zmiennokształtnego bohatera, Foot. I kapitana Foot. Dajcie mu Ronaldo. Ronaldo, Messi. Ginola. Let's go. Let's go, baby. Coś dobrego. Kurde, Cole. Cole jest spoko. Kolejny stage. Jesteśmy na nim. dziesięć zwycięstw. W miarę szybko idzie. Tu co mamy? Pika, ale jakiego? Okej, osiem pięć plus. Nice. Dobra. Please give something good. Okej, Kyle Walker. Oddaję. Oddaję. Następny etap achieved. czternaście wygranych. Let us go. Mamy znowu pika. Jakiego? osiem pięć plus. Okej. Okej, proszę, dajcie jakiegoś totsa fajnego. Okej. Koulibaly pod przepałkę. Nice. Kolejny stage osiągnięty. Jeszcze zostały nam dwa. To jest przed, przedostatni. Także Z K F X T O T dziewięć plus. dziewięć dwa plus. Tak? Tak. Dobra. Ej, i cicho, bo Ola śpi. Come on, man. Coś dobrego. Dempsey. Na przepałkę będzie. No trudno. Przedostatni etap osiągnęliśmy, moi drodzy.
Otwieramy tą paczuszkę. Chłopaki, możecie pozdrowić YouTube, ja już daję czat na screen. Let's go. A to dwie paczki dostałem. Ej, no to jeszcze lepiej, ty, pięknie. Come on, man, dajcie coś dobrego. Tots. Spoko. Tonali to jest spoko. Ej, fajnie. Zajebiście nawet. Ty. No nieźle. Ale sypie. Łe. I depa jeszcze, no stary. Ale, ale będziemy przepalać na dziewięćdziesiąt razy siedem, nie? O, kolejny tots! Suarez, mam go. Nice. Sui, sui. Ale sypię z tego pucharu. Godoj mi Achim. Godoj mi ech, Achim. Ostatni etap za nami. Dwa piki za puchar. Eee, Liga Włoska. Sorry, trochę późno już się <laughs> zajął. Dzisiaj, dzisiaj streamuję tyle, więc stąd, stąd ta zawiecha. Damy sobie trochę głośniej mikrofon, żeby było mnie słychać. Raz, raz, raz. Dobra. Let's go. Pierwszy pik. Okej, no to tutaj bierzemy Totsa. Przyda się na przepałkę, albo nie, weźmiemy tego w sumie na przepałkę. A, bierzemy go na przepałkę. Dobra, a tu otwieramy na pirata. Ci, co nie wiedzą, to teraz się dowiedzą, to znaczy otwieranie na pirata. Bang. Let us go. Pirat gotowy? Pirat gotowy. Dobra, nie patrzymy. Jedną posiadamy. Dobra, czyli tą, co posiadamy, to ją sobie odkryjemy. To jest numer dwa. Koulibaly, znowu Koulibaly, ty. I, i ile razy ten kurde Koulibaly nam wyleci? Co my tu mamy? Też tots. Terrier, o kurde. Dobra, trójeczka. O! Sign Just. O nie. Dobra, i ostatni.
Rice. No to nie dało nam za dużo, no ale dobra, to będziemy mieli na przepałkę. Kurde, kolejny raz, nie? Masara. No ale trudno, tak to czasem jest. Mamy parę foderów na przepałkę. E, moi drodzy, jeżeli podobał wam się odcinek, zostawcie lajka. Mm. I co, życzę wam spokojnego wieczoru, spokojnego poranka, spokojnego dnia. Nie wiem, o której godzinie będziecie to e, oglądali. E, ale życzę wam jak najlepiej. E, I co? Widzimy się następnym razem, pewnie jutro albo pojutrze, bo tak lecą odcinki, także hasta luego, do następnego.